No, siemanko ludziska.
Tak to w tych Włoszech fucking wygląda. Wszystko stare. Jest wieczór. Nic się tu nie dzieje w sumie. Chociaż jakieś auta i ludzie się kręcą. Trzeba być czujnym. <laughs> Nie no, żartuję. Nie no, jestem w takim zakamarku teraz, gdzie akurat za bardzo nikogo nie ma. I się tu nic nie dzieje. Łażę sobie dookoła z nudów. Wieczór, nie ma nic do roboty. Do roboty to jutro pójdę. <laughs> Tak to kurwa wygląda. Ogólnie nic specjalnego. Jest nawet gorzej niż kiedyś. Bo jak tu byłem kiedyś, to te drogi wszystkie lepiej wyglądały. Wszystko było nowsze. A teraz jakby takie rozjebane. Nic nie naprawione. Wszystko stare. I tak sobie łażę po Italii. <laughs> Jesteśmy na kempingu, <laughs> na miejscu. Tak to wygląda wszystko tutaj, ławeczki. Jakieś ławki z polskich palet porobione. Tak wyglądają łazienki na kempingu. Ogólnie już wam pokazuję. Via Rubicante. Dla psów do główien. Tak to wyglądają kible na kempingu. Prysznice. Teraz ludzi chyba nawet nie ma. To jestem ja. Pozdro. 700, 800. To jestem ja. Ostrość, kurwa, co jest z ostrością? No, to jestem ja. Pozdro 800. Tak wyglądają kible tu, kurwa. Suszareczka, jakieś coś, umywalki. Tam sufit. Płytki, kurwa, kosz na śmieci. Vietato ingresso. Lampa. To dla dzieci takie pierdoły. I tak to wygląda, kurwa, wszystko. Nic specjalnego ogólnie. Umywalki, łazienki, cudawianki. Pozdro 800.
Pralki. Tu właśnie się dzisiaj prałem. To jest pralka, to jest suszarka. Jakieś łby, kurwa, zostawiły lumpy, kurwa, nie wzięły. Dobra, idziemy dalej. Ciemno jak w dupie, ale chuj. Znaczy to ja widzę dużo, a na telefonie jest ciemno. Idziemy dalej. Co tu mogę wam pokazać jeszcze? Jest noc. Za dnia wam więcej pokażę, bo w nocy chuja widać. Ale mimo wszystko chce mi się nagrywać i pokazać w ogóle cokolwiek. Takie tu są te pierdoły. Toskana. Jesteśmy w Toskanii. Gówno, kurwa, nic nie widać. Bo ławki zrobione z polskich palet, proszę państwa. Nie wiem, czy je teraz widać, pewnie słabo. Coś takiego. No słabo je widać, bardzo słabo. Musiał, nie wiem, latarkę włączyć. Bo naprawdę słabo je widać teraz w nocy. Są niewidoczne wręcz, kurwa. Nie wiem, czy jest sens w ogóle nagrywać, bo już dalej nic nie ma w sumie. Jest ciemno. I tyle mogę pokazać. Co więcej. Kurwa, nic więcej. Kurwa, słuchajcie, ludziska. Siedzę teraz sobie w domku, tak zwanym mobilu. Jestem właśnie w tej robocie. Na tych wczasach, no to w sumie nie są wczasy, tylko bardziej robota, nie? I ten, nie? I wiecie, co mnie wkurwia? To mnie wkurwia. Bo to robi taki hałas w nocy, że ja pierdolę, spać nie idzie. Niby grzeje, nie? Bo to jest ogólnie klima z ogrzewaniem razem, nie? I to niby działa dobrze, nie? Tylko że to tak kurwa hałasuje, że normalnie nie idzie kurwa spać w nocy. Cały domek się kurwa trzęsie. I w ogóle hałas jest, dudni, wszystko kurwa, jedna wielka chujnia. I teraz właśnie sobie tam siedzę i będę sklejał te kurwa filmiki pierdolone. Bo co tu robić? Ile można łoić, kurwa? No w lodówce nic ciekawego nie mam, kurwa. Miałem browary, kurwa, ale już nic nie mam. Teraz co mam? Gówno mam, kurwa, w lodówce. Nawet ostrości nie łapie coś, kurwa. Nic nie mam. Pusta lodówa. Żebym nakupił kawy do Polski, kurwa, wiele rzeczy. Zakupiłem, kurwa, to, to, to. Kawa Lavazza. Taka. Taka. Czekolady włoskie, kurde. Różne pierdoły, makarony kolorowe. Takie, kurde, gówna. Coś takiego.
No i tyle. W związku z tym, że ostatni dzień jestem we Włoszech, to postanowiłem sobie coś ponagrywać, dopóki jest jeszcze jasno, bo już prawie jest 8 na zegarze wieczorem. Także sobie ponagrywamy. Za wiele nie nagram dzisiaj, ale chociaż coś, żebyście tam zobaczyli cokolwiek. Gdzie ja się znajduję i co robię i jak to wygląda w tych Włoszech w ogóle cokolwiek. O, drzewa oliwne. Trochę nawet ruch dzisiaj jest, bo jest już wieczór, jest dzisiaj wtorek. Ludziska po robocie są i wszyscy jeżdżą załatwiać swoje jakieś tam sprawy, zakupy. Albo do domu po prostu, no. I tak to wygląda. Właśnie postanowiłem w dzień nagrać w końcu, bo cały czas nagrywałem w nocy i gówno było widać, a teraz w końcu coś widać w końcu. <laughs> Tak sobie łażę, nagrywam, nudzę się, jestem samemu, nie ma co robić. Czyste niebo, dzisiaj pogoda dobra do nagrywania, także jest co nagrywać w sumie. Aczkolwiek jestem w takim miejscu trochę zadupie bardziej. Nie ma tu kurde miasta ani nic. Dobrze, że nie ma wiatru, bo jest jakość dźwięku przynajmniej może lepsza, jak mówię. Tu no w sumie nie ma co nagrywać, ale pójdziemy za chwilę gdzieś dalej i coś więcej może zobaczymy. Także na razie to tyle na tą chwilę obecną. I tak sobie idę na rondzie <laughs> we Włoszech. Żeby wam po prostu pokazać tylko i tyle. W sumie normalnie bym tego nie nagrywał, ale że chcę się podzielić czymś, coś pokazać, no to nagrywam, kurczę. Co prawda głupio mi trochę nagrywać to wszystko, bo ludzie się gapią, ale mam to, szczerze to mam to w chuju. I kurwa, i se będę nagrywał to, co się tu dzieje. Wchodzę sobie na taki most, w sumie to jest wiadukt, o którym już wcześniej mówiłem, jak byłem wczoraj w sumie. Chyba gówno widać teraz. Więc tak, tutaj mamy piękny pejzaż gór Toskanii. Takie coś. Hotel Rondo. Droga ekspresowa, na której jest cały czas ruch. 24H. W nocy słyszę wszystko.
Dobra, idziemy dalej, żeby zobaczyć trochę więcej. Bo już tutaj byliśmy i jest nudno. I w ogóle jesteśmy teraz jakoś tak chyba pod światło ustawieni, że gówno widać, także trzeba się odwrócić za chwilę. Pokażę wam takie pejzaże jakieś może. To już było. Droga ekspresowa, już wam pokazuję, jak wygląda mniej więcej. Coś takiego. W oddali widać góry. Mogę przejść na drugą stronę, żeby zobaczyć coś więcej też. Aczkolwiek nie wiem, co tu można więcej nagrywać. W oddali widać przejazd, tory kolejowe. I tak wygląda ekspresówka we Włoszech. Tu jak widać, że do połowy jeden pas ruchu zrobiony jest asfaltowo, drugi na betonowo. To znaczy, że jeden jest stary, a drugi jest nowy. Wydaje mi się, że... Bo jak ja tu byłem 5 lat temu, to wszędzie były drogi betonowe, ale oni to porobili, wszystko pozmieniali i widocznie nie opłaca im się robić betonowych dróg, bo są drogie. I zrobili właśnie taką tutaj po lewej asfaltówkę. Aczkolwiek też jest połatana, zobaczcie. Jak się przybliży, to są jakieś tam łaty, nie? Dziury. Dobra. Dobra, idziemy dalej. W związku z tym, że robi się wieczór późno, to trzeba nagrać trochę więcej. Ale i tak już gówno prawie widać. Także chyba za chwilę zakończę swojego vloga. <laughs> Tylko tyle, żeby coś tam nagrać i pokazać. I coś tam powiedzieć. <laughs> Tylko tyle w sumie. Bo drogi tutaj szału nie robią, jak już wcześniej wspomniałem. Kiedyś były lepsze. No więc tak. Trochę dalej poszliśmy. Coś tam zobaczyliśmy. Aczkolwiek widzę, że pogoda się robi gorsza. Gorsza w sensie, że się robi bardziej ciemno, nie ma światła i zobaczcie, ledwo co już widać. Aczkolwiek moimi oczami widzę więcej niż ten pieprzony telefon. No ale zobaczcie, no w kadrze niewiele widać. Jakby już był zachód słońca co najmniej. Także nie wiem, czy to ma sens w ogóle.
Właśnie jesteśmy w takiej małej mieścinie turystycznej, w której teraz nie ma za wiele osób. Tak zwana Marina di Bibbona. W trzech językach jest informacja. Ogólnie jest to miasto kempingów. Miasteczko bardziej. Ktoś tam się wydarł, nie wiem, o co mu chodziło. Szczerze mam to w chuju. Sobie nagrywam, jestem tu i mam to w dupie, kurde, co będą o mnie myśleć. Nagrywam sobie dla was, a nie dla siebie. I mnie to pierdoli, szczerze, co tutaj będą myśleć, mówić, bo mnie tu nikt nie zna. Ja jestem tu ostatni dzień w tym rejonie, więc mogę sobie chyba pozwolić na takie wyskoki. Aczkolwiek trochę się boję, że... Czy w sumie nie ma czego się bać za bardzo, bo czego się tu bać, kurwa. Co mnie zaraz aresztują za to? Chyba nie. Dobrze, że tu jest takie światło jeszcze w miarę, jako takie, że cokolwiek widać. Także można coś tam nagrać. Już księżyc widać. I tak tu się mieszka. Na prowincji. To jest tak zwany cyprys. Jeżeli w ogóle się ktoś interesuje tam, jak to by to nazwać, botaniką czy roślinami, to właśnie takie coś tutaj rośnie. W Polsce też takie są, ale o wiele mniejsze. Tutaj te cyprysy to niektóre potrafią być naprawdę wyjebane w kosmos. I właśnie sobie nagrywam, dopóki jest jeszcze tak widno. Ale gówno, już w sumie szczerze widać. Nie wiem, czy jest sens. Dobra, tyle. Właśnie sobie stoję na środku ronda prawie i se nagrywam. Mam to w dupie, bo tu nikogo nie ma. Znaczy teraz nikogo nie ma. Ale normalnie to tu jeżdżą też auta. Przed chwilą właśnie coś jechało. Trochę tu opustoszale, ale sezon na przykład latem to tu jest fest ludzi. I się kręci, kurde, bajera. Teraz aktualnie to jest tak bardziej spokojnie. Jest tu trochę tych kempingów, mogę wam pokazać co nieco. Jakieś tam informacje, że można jechać tam i tam, to wszystko jest blisko. Dobra, idziemy dalej. Tak wygląda typowa chata na Italii. Zaraz wam pokażę, moment. Żeby mnie tu ktoś zaraz nie pogonił za to, że kurwa nagrywam kogoś. Coś takiego.
Zawsze mogę powiedzieć, że jestem turystą. Gówno wiem. I że ja nawet języka nie znam, bo tam po włosku trochę umiem powiedzieć. Lepiej nawet po angielsku, ale czasami lepiej głupa nawet udawać, że się nic nie wie i nic nie umie i udawać idiotę. To ci powiedzą okej, nara. I nie będzie kłótni nawet. Dobra, idę w taką swoją utartą ścieżką. Taka chata. Trochę inaczej niż u nas w Polsce. Wiadomo, dlatego to nagrywam. Żebyście coś tam poznali. W związku z tym, że jest tu w miarę pusto i spokojnie, to można coś może nagrać. Takie drzewo to bym chciał mieć na ogrodzie. Wyjebane na pół ogrodu. Fajnie to wygląda nawet. W oddali widzimy jakieś tam restauracje i sklepiki. Raczej chyba o nie nie zahaczę. Bo drogo. Jak mam za 5 euro kupić piwo, to pierdolę. Już wolę w markecie sobie kupić nawet za głupie 1 euro, czy nawet półtora. Ale nie za 5-6 euro piwo. Dajcie sobie spokój. Tu tak wszędzie cenowo wygląda. Że piwo za 5 euro w barze, czy w restauracji. 6 nawet. Takie ławki betonowe jakieś stare. Może sobie zaraz gdzieś usiądę. Postanowiłem wykorzystać ten czas właśnie, żeby w ostatni dzień coś ponagrywać. Jakieś ogłoszenia. Coś tam chyba jedzie w oddali. Dobra. Tak wygląda większość hoteli we Włoszech. Znaczy może nie tak samo, identycznie, ale podobnie. Tylko może inne kolory. Ale architektura podobna, zbliżona. Nieraz są większe, wiadomo, wyższe. Wiadomo. W sumie to jest w miarę cicho, spokojnie, czysto na ulicy. Nie ma syfu, nie ma gnoju.
Dobra. Ostatnie moje spostrzeżenie dzisiaj. Siedzę sobie na ławeczce. Obserwuję to i tamto. Tu na szczęście jest spokój, cisza, kontemplacja, nikogo nie ma. Takie drzewa mają, zobaczcie, to jest pinia. To się nazywa pinia, to jest sosna. Trochę podobna do polskiej, jeśli chodzi o budowę, strukturę, ale od połowy w górę już zupełnie inaczej wygląda niż ta nasza polska. Trochę z daleka to kameruję, ale mniejsza z tym. Dobra, siedzę sobie na ławeczce i piję za wasze zdrowie i przy okazji za swoje. Niedługo będę w Polsce. Piweczko, poproszę o ostrość Ichnusa. Dobre piwo sardyńskie. Polecam. Nie jest jakieś bardzo mocne, bo ma 4,7%, ale smak za to bardzo łagodny i taki głęboki nawet bym powiedział.